Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na farmaceutyczne podsumowanie miesiąca. Oto 5 najciekawszych tematów, które budziły emocje i dyskusje na rynku aptecznym we wrześniu. Koniec leków w kasach samoobsługowych. Kara za udawanie farmaceutki na Instagramie. NFZ odzyskuje 2,5 miliona złotych od aptek. Krytyka systemu kaucyjnego w aptekach. Pytania o białe plamy na rynku aptecznym w Polsce. Lubuski Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny nakazał właścicielowi sklepu zablokowanie możliwości zakupu leków przez kasy samoobsługowe bez kontroli pracownika tego sklepu. Jako uzasadnienie wskazał treść rozporządzenia ministra zdrowia z dnia 2 lutego 2009 roku w sprawie kwalifikacji osób wydających produkty lecznicze w placówkach obrotu pozaaptecznego, a także wymogów, jakim powinien odpowiadać lokal i wyposażenie tych placówek oraz punktów aptecznych. Otóż w paragrafie drugim tego rozporządzenia jest mowa o tym, że w placówkach obrotu pozaaptecznego, czyli na przykład w sklepach, osoby wydające produkty lecznicze muszą posiadać wiedzę z zakresu zastosowania sprzedawanych leków nabytą z informacji zawartych w załączonych do nich ulotkach. Inspekcja farmaceutyczna interpretuje ten przepis w ten sposób, że w sklepie sprzedaż leku musi nastąpić przez jego wydanie przez przeszkolonego pracownika, który w razie pytań klienta udzieli mu informacji na jego temat. Kasy samoobsługowe eliminują ten czynnik ludzki z procesu sprzedaży leków. Mało tego, tą drogą leki bez jakiejkolwiek kontroli, ograniczeń i weryfikacji może kupić nawet dziecko. W rezultacie sprzedaż leków przez kasy samoobsługowe niczym nie różni się od ich sprzedaży przez automaty vendingowe, a ta również jest zabroniona, co potwierdzają inne postępowania Inspekcji Farmaceutycznej czy stanowiska Ministerstwa Zdrowia. Lubuski Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny uznał, że sprzedaż leków w sposób zautomatyzowany nie niesie ze sobą żadnych korzyści społecznych. Podkreślił, że w interesie społecznym jest, aby produkty lecznicze pozostawały pod kontrolą ludzi, którzy mając odpowiednią wiedzę, mogą zminimalizować ryzyko nadużywania stosowania leków OTC i związanych z tym zagrożeń. Sąd Rejonowy w Turku 9 września wydał wyrok, który spokojnie można nazwać przełomowym. Ukarał on grzywną w wysokości 3000 zł kobietę, która na Instagramie podawała się za farmaceutkę, choć w rzeczywistości nią nie była.
A jak do tego doszło? W 2020 roku w życie weszła ustawa o zawodzie farmaceuty. Znajduje się w niej artykuł 79, który mówi, kto bez wymaganego uprawnienia posługuje się tytułem zawodowym farmaceuta, podlega grzywnie albo karze ograniczenia wolności. Innymi słowy, farmaceutą może w Polsce nazywać się tylko osoba, która ukończyła odpowiednie studia i posiada prawo wykonywania zawodu farmaceuty. Przepisy te wprowadzono po to, by ukrócić przypadki podszywania się pod farmaceutów przez osoby, które nie mają odpowiednich uprawnień, między innymi w mediach społecznościowych. I tutaj wracamy do sprawy pewnej influencerki z Instagrama. Wniosek o jej ukaranie złożyła Wielkopolska Okręgowa Izba Aptekarska. To właśnie jeden z należących do niej farmaceutów zwrócił uwagę, że pewna użytkowniczka Instagrama bezprawnie posługuje się tytułem zawodowym farmaceuta. Ustalono, że kobieta pochodzi z miasta Turek, dlatego jej sprawą zajął się sąd rejonowy w Turku. Okazało się, że przez prawie 2 lata prowadziła ona profil na Instagramie, na którym podpisywała się angielskim zwrotem pharmacist, czyli farmaceuta. Mało tego, prowadząc korespondencję przez Messengera, również przekonywała swoich rozmówców, że posiada wykształcenie farmaceutyczne. To kłamstwo w ocenie sądu było przestępstwem, dlatego nałożył na nią grzywnę w wysokości 3000 zł. Wyrok jest nieprawomocny, natomiast Wielkopolska Okręgowa Izba Aptekarska, która stała za wnioskiem o ukaranie kobiety i która opublikowała wyrok w tej sprawie na swojej stronie internetowej, zachęca wszystkich do zgłaszania podobnych sytuacji, a więc do bezprawnego posługiwania się tytułem zawodowym farmaceuty. NFZ odzyskał prawie 2,5 miliona złotych po kontrolach aptek. Narodowy Fundusz Zdrowia opublikował niedawno raport z kontroli przeprowadzonych w drugim kwartale 2025 roku. Znalazły się tam też dane dotyczące kontroli przeprowadzonych w aptekach. Łącznie pod lupę kontrolerzy NFZ wzięli 41 apteki. Oczywiście wcześniej zostały one odpowiednio wytypowane do kontroli, jako te, w których najprawdopodobniej mogło dochodzić do nieprawidłowości. I rzeczywiście, po przeanalizowaniu ponad 11 tysięcy recept zrealizowanych w tych właśnie aptekach, okazało się, że w przypadku 48% z nich stwierdzono błędy. Błędy, za które ostatecznie apteki te będą musiały funduszowi oddać prawie 2,5 miliona złotych. Są to tak zwane skutki finansowe kontroli, na które składa się nienależna refundacja za błędnie zrealizowane recepty oraz kary umowne nałożone na apteki. Okazuje się, że fundusz skontrolował też jednego farmaceutę, który wystawiał wyjątkowo dużo refundowanych recept dla siebie i swojej rodziny, czyli recept pro autore i pro familia. Farmaceuta wystawił ich łącznie 564, na 59 pacjentów. Dotyczyły one leków refundowanych zawierających 69 różnych substancji czynnych i ich połączeń. Farmaceuta wystawiał je z refundacją, ale też niekiedy wskazując na nich uprawnienie dodatkowe S czy DZ, czyli bezpłatne leki dla seniorów i dzieci. Narodowy Fundusz Zdrowia w trakcie kontroli stwierdził, że wszystkie te recepty, 100%, wystawiono nieprawidłowo. Farmaceuta nie był bowiem w stanie przedstawić dokumentacji medycznej, która uzasadniałaby wystawienie recept z refundacją. W rezultacie teraz musi on oddać funduszowi ponad 140 tysięcy złotych. Dokładnie 1 października weszły w życie przepisy dotyczące systemu kaucyjnego opakowań zwrotnych. Mimo licznych protestów będzie on obowiązywać także w aptekach. W wielkim skrócie, obowiązek uczestniczenia w systemie kaucyjnym mają apteki o izbie ekspedycyjnej przekraczającej 200 m2. Takie placówki mają obowiązek pobierania opłaty kaucyjnej przy sprzedaży produktów w opakowaniach objętych systemem oraz mają też obowiązek przyjmowania opakowań zwrotnych. Natomiast mniejsze apteki muszą dołączyć do systemu w ograniczonym zakresie, tylko jeśli w swojej ofercie mają produkty w opakowaniach zwrotnych. Od miesięcy farmaceuci i samorząd zawodu farmaceuty apelują o całkowite wyłączenie aptek z tego systemu. We wrześniu głos w tej sprawie zabrało także Ministerstwo Zdrowia. Resort ten zwrócił się do Ministerstwa Klimatu i Środowiska o wyłączenie aptek i hurtowni farmaceutycznych z systemu kaucyjnego. Ministerstwo Zdrowia przytoczyło szereg argumentów za takim rozwiązaniem. Między innymi wskazało, że wyłączenie aptek z systemu kaucyjnego jest niezbędne ze względu na bezpieczeństwo i dobro pacjentów. Apteka nie jest bowiem zwyczajną placówką handlową, a placówką ochrony zdrowia. Ministerstwo Zdrowia uważa, że implementacja systemu kaucyjnego wymaga infrastruktury masowej obsługi zwrotów, co stoi w sprzeczności z reżimem czystości i bezpieczeństwa i integralności obrotu lekami. Z kolei przepisy unijne dotyczące systemu kaucyjnego dopuszczają tworzenie wyjątków w systemie kaucyjnym. Jeden z nich dotyczy leków, które nie są objęte tym systemem. Konsekwencją takiego wyłączenia powinno być też wyłączenie systemu aptek, dla których sprzedaż suplementów diety w opakowaniach zwrotnych stanowi działalność marginalną. Czy ten apel Ministerstwa Zdrowia cokolwiek zmieni w sytuacji aptek? By odpowiedzieć na to pytanie, będziemy musieli poczekać do opublikowania raportu z konsultacji publicznych i uzgodnień wewnętrznych najnowszego projektu nowelizacji ustawy o opakowaniach i odpadach opakowaniowych.
Czy w Polsce istnieją białe plamy na rynku aptecznym? Okazuje się, że odpowiedź na to pytanie nie jest taka oczywista. O gminach, w których nie ma aptek czy punktu aptecznego, mówi się już od kilkunastu miesięcy. Zgodnie z danymi firmy IQVIA jest takich gmin w Polsce 156. Zdarzają się nawet takie powiaty, w których w połowie gmin nie ma apteki czy punktu aptecznego. Czy to jednak wystarczy, by mówić o białych plamach i faktycznym ograniczeniu dostępu pacjentów do leków i usług farmaceutycznych? A jeśli tak, to w jaki sposób należałoby ten problem rozwiązać? O tym od dłuższego czasu dyskutują uczestnicy Parlamentarnego Zespołu do spraw Regulacji Rynku Aptecznego i Produktów Leczniczych. Jego ostatnie posiedzenie miało miejsce 23 września. Tematem były wspomniane białe plamy, których, jak się okazuje, dla niektórych istnienie jest czymś oczywistym, a dla innych jest wątpliwe. Do tej pierwszej grupy należą niektórzy samorządowcy, posłowie i przedsiębiorcy, a do drugiej przedstawiciele izb aptekarskich. Na portalu mgr.farm ukazał się artykuł podsumowujący przebieg tego posiedzenia zespołu. Zachęcam do jego lektury. A teraz zachęcam do posłuchania ledwie kilku najciekawszych wypowiedzi pokazujących różne poglądy na temat białych plam na aptecznym rynku.
Proszę Państwa, jeżeli teraz dochodzimy do białych plam, to przede wszystkim pamiętajmy o tym, że musimy stwierdzić, czy naprawdę te białe plamy istnieją. Dlatego nasz przewodniczący, prezes napisał pismo do pani minister z prośbą, aby to ministerstwo ustaliło mapę potrzeb. W jakich miastach naprawdę te apteki są potrzebne.
Jest pewien teraz taki powszechny pogląd, czy jest rozpowszechniany pogląd, że istnieją plamy, białe plamy, jeżeli chodzi o usługi aptek. Na jakiej podstawie i kto to stwierdził, proszę Państwa? Jeżeli rozmawiamy merytorycznie, no to dyskutujmy merytorycznie. Rejestr aptek. Możemy sobie porównać dowolne świadczenia, możemy porównać POZ, możemy porównać opiekę długoterminową pielęgniarską. Proszę Państwa, tamte świadczenia są w pełni finansowane ze środków publicznych na podstawie umów z Narodowym Funduszem Zdrowia. Czy wiedzą Państwo, ile jest gmin, gdzie nie ma podstawowej opieki zdrowotnej? Około 60. I to są świadczenia w pełni finansowane ze środków publicznych.
Długo dyskutowaliśmy na temat tego problemu, czy problem faktycznie istnieje. To znaczy my wiemy, że istnieje. To znaczy aptek jest coraz mniej i faktycznie powstają białe plamy. Po wypowiedzi pani prezes ucieszyłem się, że i nasz samorząd aptekarski w końcu dostrzegł ten problem, mówiąc o tym, że faktycznie te przepisy, może nie przepisy, ale faktycznie problem istnieje i białe plamy na mapie Polski, na aptecznej mapie Polski istnieją. Po czym zabiera głos radca prawny Naczelnej Izby Aptekarskiej i mówi, że to bzdura i że te białe plamy w ogóle nie istnieją i że w ogóle ich nie ma.
Znaczy, ja nie chciałbym w tej chwili wchodzić w polemikę, czy są białe plamy, czy nie, bo są. Ja ostatnio miałem Przyjemność rozmawiać z wieloma samorządowcami podczas forum ekonomicznego w Karpaczu i oni powiedzieli, słuchajcie, naprawdę robi się z tym problem, bo apteki znikają i my mamy problem, żeby zapewnić dostęp do lekarstw. Czyli to jest fakt, że te białe plamy istnieją.
Myślę, że pan przewodniczący nie zauważył, że ja zadałam pytanie, czy jeżeli są białe plamy, to te białe plamy powinien stworzyć Ministerstwo Zdrowia. I napisał pan prezes pismo do pani minister, że jeżeli są białe plamy, to żeby te białe plamy pokazało ministerstwo. Więc ani pan radca prawny, ani ja nie mówiliśmy, że tych plam nie ma, ani że są.
I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu miesiąca. Bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście po więcej informacji z rynku aptecznego i farmaceutycznego zapraszam na portal mgr.farm, gdzie codziennie publikujemy najnowsze informacje na temat tego, co dzieje się na rynku aptecznym i na rynku farmaceutycznym w Polsce. A na kolejne farmaceutyczne podsumowanie miesiąca zapraszam oczywiście za miesiąc.